Jestem ciekaw, jak to będzie słychać teraz, bo mam trochę bliżej mikrofon. Dźwięki ściszyłem mocno. Powrót do kodzika po dobrych kilku miesiącach. I zobaczymy, <coughs> jak to się w ogóle ułoży. Co to ciekawego będzie. Kilku myszkowców, więc będzie ciężko. Hackney Yard dawno nie grałem. Boję się trochę tych kamperów. No to nie jest shipment, żeby tu jakieś fajne fliki robić. Znaczy fajne, no <laughs> fajne fliki da się wszędzie robić, ale na shipmencie jest po prostu łatwiej. Hackney Yard. Dobra. C X dziewięć, a nie, dajmy sobie M K bez kolby. Jakoś mam sentyment do M-ki bez kolby. Pierwsza poważna broń. Ogromna meta na początku gierki.
Kill confirmed. No prisoners.
Okej. Z takimi strzelankami jest problem, że zawsze wycieram podkładkę jak pojeb. Maniakalnie to robię. To raz, a dwa, że trzeba dobrze siedzieć. Wow, wow. Wow, wow. <clears throat> Mam nadzieję, że... Czekaj, dam sobie to wyżej jak profesjonalista. Mam nadzieję... Kurwa. Nie aż tak. Tak? O, jeszcze. Czekajcie. Och. Dobra, online. Mam nadzieję, że ten mikrofon mnie tutaj nie przesłania jakoś szczególnie, chyba nie? Dobra, let's go! Będą ciężary, ale potem z jakiegoś shipmencika odpalimy jeszcze.
Enemy at the warehouse.
Nie no, jest hypik na M W dwa, ale to jest taki hypik, że wiesz, no kurwa, czekasz na to pograć. Nowa gierka, dużo ludzi, fajna, fajnie będzie. Szkoda, że wymagania pewnie znowu wyjebią i znowu trzeba będzie kurwa grać na minimalnych, jak teraz, że było sto dwadzieścia klatek, bo zachciało się monitora sto dwudziestohercowego, a żeby grać na sto dwudziestohercowym monitorze, to wypada mieć sto klatek minimum, żeby to miało ręce i nogi, no a to wymaga zasobów. Liczę, że na tym lapku jeszcze zagram, może jakiś D L S S pomoże trochę tutaj.
Z niektórymi rzeczami. Kamp kurwo dalej. No i patrz jaki jebany ciul, akurat jak miał okazję... Ech, jebać ich. <clears throat> Nie no, D L S S może coś pomoże na tą rozgrywkę, D L S S dwa ma być, więc może też tam trochę ta gra będzie lepiej wyglądała. Z lepszą ilością klatek. Ja tu i tak już mam minimalne detale, tylko tekstury średnie, rozdzielczość renderowania dziewięćdziesiąt procent ze stu. Jakoś dużo to nie obcięło, a klatek jest chyba z dwadzieścia więcej, do tego jeszcze filtr nałożony. Nie no, klatek będzie trzydzieści więcej, ale filtr nam bierze dziesięć klatek, żeby ta gra była ostrzejsza. Bo wyglądała chujowo, ale nam tu wjebał na plecy. Znaczy na plecy, no na respa, nie? Także trzeba coś porobić na tym nowym kodziku, nowy Gunsmith jest. Nie wiem, jak to tam ma działać, jeszcze nie oglądałem, a nawet jakbym oglądał, to i tak nie umiem angielskiego na tyle, żeby coś z tego wyciągnąć większego. Case jest taki, że jak coś raz odblokujesz, to jest to chyba ciągle odblokowane, zobaczymy, jak się to sprawdzi. No klasycznie, no w chuj nowych skinów, w chuj ładnych broni będzie, w chuj śmiesznych operatorów z cipy. Co mnie... Nie no, nie że martwi, ale... Nie jest to coś, co mnie martwi, tylko kurwa, no w takim Vanguardzie to mocno to zjebało rozgrywkę, jak widzisz, że Godzilla ci biega. No ale tak jak mówię, no to jest serio pół biedy. Ważniejszy będzie balans, a jak wiemy, czy to w... Jebany pies. A jak wiemy, w Call of Duty ten balans się lubi zmieniać co chwilę, często. I oprócz tego, że się zmienia, to jeszcze, wiesz, meta jest inna, ten Warzone dochodzi. Część filmików w sumie nie wiadomo, czy jest aktualna dla, no, dla takiego Call of Duty Modern Warfare, czy tylko dla Warzone'a.
Friendly U A V online.
Bo nie wiem, jak to działa. O, jest do góry typek. <clears throat> O, piękny stan. Fajnie to zrobiłem. No jeszcze R P G. R P G. Także no będzie problem, no ale przynajmniej pytanie, czy meta dla Warzona dwójki będzie taka jak dla zwykłego Call of Duty.
Enemy cluster strike incoming.
Mam tu na myśli jakieś tam, wiesz, bronie czy coś. To jest dopiero do obczajenia. No i pytanie jak wymagania, bo taki Warzone to przecież wpierdala w chuj, jeśli chodzi o jakość tego, tej rozgrywki. I performance przede wszystkim. O, mamy tam typa.
Trzeba troszkę zwolnić gameplay.
Friendly U A V online.
No i pytanie, co ze strzelaniem, bo Modern Warfare to była przełomowa gierka pod kątem strzelania, właśnie broni, wszystkiego tego odrzutu, bo był, no zajebiście się grało, fajnie było to czuć, nie było to takie, nie było to takie sztywne, jak w starym Call of Duty, tylko faktycznie czułeś tą broń, czułeś te pociski, to jest fajne. Pytanie, czy będzie to jeszcze jakoś bardziej rozwinięte, czy zostanie stary model strzelania, no zagadka.
Enemy cluster strike incoming. Take cover.
Potem mamy rok przerwy od Call of Duty, co w sumie może się przydać serii, <clears throat> bo nie oszukujmy się, troszkę się kończą pomysły, no ale też ileż może robić gier, no co zrobisz drugą wojnę, zrobisz, zrobisz tą drugą wojnę, zrobisz potem pierwszą wojnę, zrobisz obecne czasy nowoczesne i tak w kółko, no i po dziesięciu latach ci się schemat wyczerpuje, nie? Chociaż dziesięć lat to jest dużo, no a wiesz, pierwsza wojna jest troszkę podobna do drugiej, czasy obecne spoko, czy tam quasi obecne też spoko, no te jakieś tam, wiesz, jetpacki, e, jetpacks era w Call of Duty już minęła. Nie ma jakichś tam, wiesz, Black Opsów, że strzelasz chuj wiesz czego. Masz sto dwadzieścia chyba zdrowia wtedy. Kurwa, o, jeszcze plecy. Także jest, będzie ciekawie, no nie wiem, czy to jest na nowym silniku, na jakimś tam I W, czy na czymś innym. Musiałem sobie poczytać, aż się zainteresuję kiedyś. Plecy? W spawna flipnęło? A nie, Harrier. Mamy tu jakiegoś duszka? No kurwa, a nie, tu jest full stealth powiedzmy. No ja jestem w chuj ciekaw, co z tego będzie, ale nie mam takiego hype'u, bo dużo ludzi mówi, o kurwa, ale Modern Warfare dwa to była najlepsza część, walenie konia. Nie, nie była kurwa najlepszą częścią, gościu, nie można tak mówić. Mogła być najbardziej grywalna, była najfajniejsza, ale kurwa stary, to ile ona miała, wiesz, rozjebanych rzeczy w grze. Tuby, kurwa, kampy, stare perki, które pomagały w kampie. No masakra, było dużo rzeczy, które po prostu tworzyły rozgrywkę, no nie, że niegrywalną absolutnie, ale ciężką i to się nie, to nie jest nic fajnego, jak wiesz, gościu z tubą cię zdejmuje, kamper cię zdejmuje i ludzie po prostu są zjebani, jeśli chodzi o sentymenty. Chyba sentymenty są kurwa najgorsze, co może być. Rafał Zaorski wie, co mówię, rozgrywamy sentymenty na giełdzie. Ale <clears throat> o co chodzi? Ludzie pamiętają Modern Warfare dwa przez sentymenty, była super fajna mapa i w ogóle. Jasne, była super, fajnie się w to grało.
Friendly U A V online.
Grafikę miała bardzo dobrą, fajnie się strzelało, a ludzie zap- zapomnieli, że kurwa R P G wjeżdża. O, gościu. Zapomnieli, że R P G wjeżdża, zapomnieli, że wjeżdża stary...
Myślałem, że ktoś tu jest. Zapomnieli już, że wjeżdża tuba, campers w R P G, że bardzo dobry był U M P, który nie został zbalansowany, był totalnie O P. Quickscope'y to była w ogóle inna liga, jak miałeś gościa, który ci jest w stanie, wiesz, szybciutko pozdejmować interventionem chłopów, no to ci kurwa robił jak chciał, nie? Miałeś chuja do gadki. Kurwa, jeszcze go nie zabiłem, jebany netcode. Także dużo ludzi zapomniało, no Modern Warfare trzy to samo, szybkie quickscope'y, troszkę zaawansowany bardziej system perków, moim zdaniem zdecydowanie za zaawansowany. Ja jestem fanem raczej takich perków, jak były w Modern Warfare dwa, to był chyba idealny balans, bo Modern Warfare jeden nie było tyle fajnych rzeczy, Modern Warfare trzy było ich... O kurwa, ale kamper. Modern Warfare trzy było ich w chuj. Czasami aż ciężko to było ogarnąć, ale myślę, że Modern Warfare dwa było to najlepiej zbilansowane. Miałeś różne celowniczki, parę perków i się grało i było w chuj dobrze. Modern Warfare trzy już tam... O kurwa, robił to bardziej zaawansowanie, jakieś tam atuty do broni, pierdoły. No czyni to gierkę fajną, no dobrze. Koniec końców Modern Warfare trzy wspominam równie dobrze jak Modern Warfare dwa. Mapy mi mniej siedziały. To muszę powiedzieć, że mapy mi zdecydowanie mniej siedziały niż Modern Warfare trzy. <clears throat> E, niż Modern Warfare dwa, przepraszam. Trójka miała spoko mapy, ale dwójka robiła to lepiej. Było więcej map, na których się przyjemnie po prostu grało. Myślę, że bardziej przyjemnie nawet niż w obecnym Modern Warfare dwa dziewiętnaście. No Cold War'a nie kojarzę zbytnio, tam grałem chwilę na playce, spoko, ale to... No właśnie Cold War'y nie były takie, takie jak Modern Warfare, gdzie no, w chuj dobrze się to, w to grało. Miałem dużo przyjemności. Black Opsy to też nie było coś, co namiętnie napierdalałem. Chociaż do jakiegoś Black Opsa bym jeszcze wrócił, myślę. Jedynka nie, jedynka kurwa mi się aż tak bardzo... O kurwa. Stary, no tym tego nie zdejmę. Jedynka była sympatyczna, ale to już wolę Modern Warfare, naprawdę. Jakoś lepiej wspominam. No i przede wszystkim serwery zwykłe, nie było wtedy tych... Dedykowane nie było tych serwerów, że tak powiem, z gierki czy tam hostowanych. <clears throat> Tylko wiesz, powstawały serwery i tam grałeś po pół godziny jedną mapę, robiłeś pojebane wyniki i miałeś frajdę, bo na przykład był serwer backlot only, nakurwiałeś sobie na backlocie cały dzień jak chciałeś, wbijałeś rangi, to było spoko fest.
Teraz już tego nie ma, no tu nie mam serwerów, nie widzę, kurwa. Jak chcę zagrać sobie, nie wiem, shipment only, no to mam tylko Shoot House Shipment, nie mam serwera jakiegoś, nie mam tam ziomków, z którymi grałem. Jest jebany S B M M, patrzcie sobie na Swaga i na tego Korean Savage'a, no kurwa. Goście robią dobry content, nie mówię, że nie, dużo czasu wkładają, w chuj hajsu na tym mają. Ale kurwa, stary, jak ja widzę, a gościu robi G osiemnastkami nuka na shipmencie, no to kurwa. Zresztą ExoGhost fajnie podsumował, robiąc filmik, w którym pokazuje, jak wygląda lobby takiego Koreana Savage'a, a jak wygląda jego lobby. No kurwa, przecież taki Korean to by się dziesięć sekund nie utrzymał na tym lobby, bo by go zajebali. Swag podobnie, no Swag spoko, fajna droga do sukcesu. Jeszcze śmieszniejsze kanały, które pokazują, że Swag cheatuje, bla bla bla. Chuj ich wie. Kurwa, kurze jeszcze. No ja pierdolę, wydupiaj z tym flashem, śmietniku zajebany. Jeszcze Harriera mamy nad banią. Ile mam w niego wyjebać, kurwa? Zakurzę. Mam nadzieję na dwa iks shipment, bo wjechałem tu w trakcie rozgrywki, a jestem ciekaw, czy jakiś fajny... Kurwa, no zajebiście. To co lubię, rozpierdol na shipmencie. Woo! Nie wiedziałem, że mam R P G jako drugą. O kurwa, dobry agent. Dobry agent z R P G. Kolejny, a to ten sam śmieć jebany. No cóż, jak masz matkę kurwa, no to trudno. Nigdy właśnie kurwa nie zrozumiem takich ludzi. O, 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 mogłem ciągnąć. Albo kurwa, tak jak wczoraj chłop, jak zagrałem jeszcze. Nick Trickshot, a z Trickshotem to on miał to wspólne, że zbiegał pompką na shipmencie, także Trickshot po chuju, serio, fest. O kurwa. M P siedem? M P siedem chyba. Muszę powrócić do jakiegoś strzelania headshotów, bo kiepsko mi... O kurwa, ale to zdupiłem. Bo kiepsko mi to wchodzi.
Także ciekaw jestem premiery i też trochę śmiesznie, bo jest na Steamie i na Battle kropka necie i pytanie, czy nie trzeba będzie mieć, jak kupisz na Steamie, czy nie trzeba będzie mieć dalej Battle kropka neta jakiegoś podpiętego. O kurwa, no nie mogę go rozjebać. O, ładna głowa. O kurwa! Ja, ja trzymam myszkę, tak, ja muszę trzymać lekko pod kątem, tak, dobra. No się takie gierki jak, wiesz, Ready or Not nie wymagają od ciebie trzymania jakiejś myszki specjalnie, tam bardziej się liczy teamwork, pozycjonowanie niż, wiesz, skill movement, tak jak tutaj, gdzie, no skill w sensie aim i movement, nie? Gdzie, wiesz, no musisz napierdalać jak dosłownie pokurw, stary. Tym bardziej, że dawno nie było aimlaba u mnie. Jakichś, wiesz, trackingów, nie trackingów, tych wszystkich treningów, żeby to miało ręce, nogi. Ja mam ping trzydzieści dziewięć, o kurwa. A to mój.
Keep fighting, we got this. Got a U A V on station, ready for
Puścimy tam U A V.
Missile incoming. U A V entering the A O. Need backup at Alpha. Enemy U A V.
Chyba jeszcze zdjąłem.
That's how it's done.
Tak, no, no ciekawostka, ciekawostka. Jeszcze jedną mapkę. No dwadzieścia na trzynaście, no ciekawe, czy mi wyjebie jakieś lobby. O, tu widzę gościu S B M M, już go zaatakuje tego jeden P M-a. Nie wiem, czy możecie podejrzeć, nie możecie podejrzeć ustawienia N Vidii, niestety. Eee, no ale tak na szybko jakieś tam te graficzne ustawienia. Przecież to wygląda jak gówno, patrz. No rozdzielczość musi być taka, bo... <clears throat> bo ten, nie? Monitor sto pięć H D, normalna, normalna i wszystko niska, kurwa. Wszystko nisko. Jest tu w ogóle D L S S? Jest wyłączony. O! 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 Szybki szpil.
Uff, się oduczyłem grania z celownikami już. Myślałem właśnie, żeby sobie jeszcze Cold War'a kupić, ale chyba nie ma sensu. Trzeba kupić kurwa dysk jakiś trzy terabajtowy na te giery i wyjebane, no bo co zrobisz, jak nic nie zrobisz, kurwa, no.
Team deathmatch. Enemy incoming.
Uuu. O kurwa, R P G, tego nam brakowało dzisiaj. Już trzeci raz mnie opierdolę, albo drugi. Kurwa mać. Ja pierdolę, tylko jednego. Tam asyst powinienem najebać w chuj. Kurwa. No, napierdalając tego R P G jak po kurwy, no niestety. No, trzeba wrócić do AimLaba. O kurwa. Trzeba wrócić do AimLaba, bo jest lipa, nie ma flików, nie ma trackingu, nie ma nic. Ups! I tak już właśnie zmniejszyłem sobie mocno czułość, bo zawsze grałem na większej. O kurwa! Wyjdzie nam? Wyjdzie. Nie mogę go rozjebać. O, dym, kurwa, tego jeszcze nie grali, a my na spawnie rozjebani siedzimy. Ale nam tam posypał chłop ze Sykowa. No, chociaż jakiś headshot. Właśnie sprawdzę potem statystyki, jakie tam headshoty w ogóle, czy coś wchodzi. O kurwa, za mną. Z czego mnie wziął jakiś... A bo tu jest ciężki helikopter, ty. Mamy tu jakiś U A V? Kurwa, P siedem się nie nada. W sensie... Nie mam tu czegoś ciekawego, jakiegoś bizona. Nie mam. Nie jest bizon zimnej krwi, to może się uda. No, spawny, nie? Nie flipnęło jeszcze.
FaZe, kurwa. Uwielbiam właśnie klasyka M W dwa i FaZe, zresztą tak się zaczęło FaZe, nie? No i tam mieli swoją serię, już nie pamiętam, jak się nazywała, gdzie robili właśnie trickshoty, ludzie im się podstawiali do trickshotów. Fajne czasy, no część rzeczy normalnie, wiesz, udawało im się zrobić, część to była podstawiona. Klasyka, no kurwa. Jakby inaczej, nie? O. Ale fajne lata, no tak się narodził jebany FaZe, znaczy jebany, no kurwa, potężny FaZe Clan stary. Potężna teraz korporacja zrzeszająca graczy, no jakby nie patrzeć. Graczy, content makerów. O, przyczepiłem się. Musiałem do kogoś podbiec, żeby go rozjebało. No ale reasumując, zostajemy fest w pizdę tutaj. O, jeszcze mina. Będę miał kogoś na plecach? O kurwa, o kurwa! Co ja mam gaz jakiś? Jeszcze chciałem powiedzieć, że dziwnie cicho z tej strony. A! Przepraszam, przepraszam, musiałem. Nie miałem już czego zaatakować, ziomuś. O, odegrał się. <laughs> Nie wiem, czy to on, ale chuj z nim. Gdzie oni się teraz respią? O, za mną. dwadzieścia cztery, szesnaście asyst, kurwa. Ponitka wczoraj. Ups. Nie no, pewnie slide canceling zostanie. Pytanie, co jeszcze chłopaki dodadzą do gierki, jeśli chodzi o movement. Bo tu już jest naprawdę dużo rzeczy dodanych. I ja pierdolę! Zablokowane miałem te obracanie się. Kurwa, dobrze, dobry agent. Będziemy chujami. No ale znowu się, zanim on to przeładuje, zanim co. Ach. No taki trochę dziwny flip spawna, nie powinno tak być. Spierdalaj stąd, niebieski.
No i tak wygląda gierka, czwarty jakiś level. Najlepszy w drużynie, trochę przypał. dwadzieścia dwie asysty najwięcej na serwerze. Syko wjebany. No nas porobił potężnie, nie? O, jeden gościu w teamie tylko na plusie z K D. No i co, to tyle, nie? Nie ma co więcej.